Gdzie lecimy?
A nie wiem. Dawaj na winiarnię, go.
A to gdzie wina?
Tu gdzieś.
To nie gdzie wina zrobiliśmy? Na town. Przed chwilą.
O Jezu, ma drugi musi przyjść od razu, kurwa! Musi być drugi od razu!
Leży. Kurna, ze złej strony wylądowałem.
Dobra, ja już wracam, nie? Ale zawsze jest kurwa drugi, zawsze jakaś paruwa musi być jebana.
Dostałeś fraga chyba.
No.
Członek oddziału wraca do walki.
O kurwa, to giera już?
No.
A. <laughs>
Gdzie?
Odcinek, no co ty?
Ja bym...
Pijany? Pepesza? Pepesza chyba lepsza.
Czemu ty jest tak cicho? A wy zabiliście już kogoś?
No dwóch zabiliśmy. Dwóch, no. O, legendarne MP.
To daj.
MP to trochę słabo bije jakoś.
A ty.
Nie. Nie.
O, tu chłopek biegnie ulicą.
O, jest TGS.
Na dół. Tu.
Tu macie MP fioletowe. Gdzie macie kogoś?
No Marcin tam daleko gdzieś jest.
Ła.
200 metrów stąd.
I need help.
No idę, ale zanim dojdę 200 metrów.
Tu jeden biega.
Zabity. Jeszcze jeden.
Lecę.
Dojeżdża mnie.
Mi to lotki spadają na łeb.
Kurwa.
Dobra, niech on se zginie tam.
Kutas.
I chuj.
No już przebiegłem.
Albo nam lotki nam na łeb spadają, nie?
Dwóch tam jest.
Tu. Zobacz. Spadł właśnie.
Marcin, widzisz to, kuźwa? Trzech powaliłem.
Nie.
Trzech powaliłem.
Nie. Dopiero mi ładowało kamerę.
Wipe, wipe! Nyga trzech zrobił!
A tu coś, jak jeszcze coś się świeci.
Ale jest forma, ale jest forma. Ale porobieni.
Forma mutant?
Tu macie pepeszę fioletową jakąś.
Aż se zapiszę klipa.
Tu macie, o.